Zaczynać?
Musisz ściągnąć dowody
Tak? Już można?
Ale to za chwilę.
Dobra. Witamy Państwa na otwarciu ofert w przetargu nieograniczonym na opracowanie dokumentacji projektowej dla rozbudowy drogi wojewódzkiej numer pięćset sześćdziesiąt dwa. Dzisiejsze otwarcie ofert będzie przebiegać w dwóch etapach. Pierwszy etap, y, będzie polegał na odczytaniu nazwy zamówienia i kwoty, jaką zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia oraz podanie liczby ofert, które zostały złożone do upływu terminu składania ofert. Drugi etap, który odbędzie się o jedenastej piętnaście, będzie polegał na odczytaniu złożonych ofert, nazw wykonawców, cen ofert brutto oraz pozostałych kryteriów. Zaczynamy otwarcie ofert, etap pierwszy. Witamy na otwarciu ofert w przetargu nieograniczonym na opracowanie dokumentacji projektowej, a także uzyskanie w imieniu zamawiającego decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach, zgody wodnoprawnej, decyzji o zezwoleniu na realizację inwestycji drogowej dla rozbudowy drogi wojewódzkiej numer pięćset sześćdziesiąt dwa od skrzyżowania z drogą wojewódzką numer pięćset pięćdziesiąt pięć w miejscowości Murzynowo do granicy miasta Płocka. Zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia kwotę brutto dwa miliony sto pięćdziesiąt siedem tysięcy czterysta piętnaście złotych. Do upływu terminu składania ofert wpłynęło cztery oferty. Na tym zakończymy etap pierwszy otwarcia ofert i zapraszamy do, na etap drugi otwarcia ofert o godzinie jedenastej piętnaście. Dziękuję za uwagę.